Myślę, że bardzo udany, ponieważ byliśmy w strefie medalowej, że tak powiem, graliśmy o medale. Myślę, że nikt przed sezonem nie zakładał takiego wyniku, ani myślę tutaj z zarządu, ani trenerów, ani, ani zawodników. Myślę, że każdy gdzieś tam w głowie myśli o tym, żeby grać o jak najwyższe cele, ale też każdy stąpa realnie po ziemi. Wy, najpierw wykonaliśmy plan minimum, czyli bycie w szóstce, a później już graliśmy o, o coś dla nas, tak? Dla, o coś e, większego. Nie udało się. Walczyliśmy, myślę, że bardzo dobrze i, i zostawiliśmy kawał zdrowia i serducha na, na parkiecie. Myślę, że jeszcze przed tym klubem dużo, więc nie ma co się załamywać, tylko patrzeć naprzód. Taki inny troszeczkę, bo, bo miałem troszeczkę mniej szansy do grania, ale zdawałem sobie z tego sprawę i starałem się podchodzić do tego, że tak powiem, profesjonalnie i zawsze dawać z siebie maksa, czy to na treningach, czy, czy nawet jak byłem na boisku na jedną piłkę, to, to starałem się dać maksa i pomóc drużynie. To jeszcze zobaczymy, bo jeszcze nic stricte nie zaplanowane. Jest parę dni wolnego, że tak powiem, więc na pewno się z tego skorzysta. No tak jak powiedziałeś, sezon długi i wyczerpujący, ale myślę, że można teraz spokojnie udać się na odpoczynek po takim sezonie.